Kościół parafialny pod wezwaniem świętego Jakuba Apostoła w Dąbrowie Zielonej. Pierwotny kościół modrzewiowy ufundowany w tysiąc dwieście czterdziestym ósmym roku, obecny w tysiąc pięćset pięćdziesiątym czwartym roku przez kanonika krakowskiego Stanisława Dąbrowskiego, konsekrowany przez biskupa Stanisława Fałęckiego około tysiąc pięćset siedemdziesiątego roku, restaurowany przed tysiąc siedemset osiemdziesiątym siódmym rokiem. Przebudowany w latach tysiąc dziewięćset osiem do tysiąc dziewięćset jedenaście staraniem księdza Ryszarda Jasieńskiego i konsekrowany dwudziestego siódmego czerwca tysiąc dziewięćset jedenastego roku przez biskupa Stanisława Zdzitowieckiego. Nad dawnym wejściem zachodnim tarcza z herbami Poraj, Pobóg i Nowina oraz litery S, D. Najprawdopodobniej chodzi tu o kanonika krakowskiego Stanisława Dąbrowskiego. Dach pokryty blachą miedzianą, lekko spatynowane, widniejąca na nim data tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć pokazuje rok powstania dwóch dodatkowych ołtarzy rokokowych dąbrowskiego kościoła. Przy wschodniej ścianie świątyni renesansowy nagrobek kobiety i mężczyzny. Przed wejściem zachodnim ustawione są dwie figury. Jedną z nich stanowi figura Matki Bożej powstała w latach przebudowy kościoła tysiąc dziewięćset osiem do tysiąc dziewięćset jedenaście, a pod nią napis: Matko Boska łaskawa, módl się za nami. I niżej: parafianie dąbrowscy na pamiątkę wybudowania nowego kościoła w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku. Druga natomiast jest figurą świętego Floriana i powstała z Fundacji Wsi i Ochotniczej Straży Pożarnej w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku.
Na pierwszym filarze od głównego ołtarza renesansowa kamienna ambona. Dziesięciogłosowe organy dąbrowskie w okresie powstania były zaliczane do kategorii małych. Nie posiadały do tego klawiatury nożnej. Taki instrument wymagany był ówcześnie kubaturą kościoła. Chór znajdował się wówczas nad zakrystią. Instrument nazwany organem funkcjonował sto lat. Taka była i jest średnia norma sprawności starych organów. Użytkowanie w nieogrzewanym wnętrzu, zawilgocenie, atakowanie elementów drewnianych przez korenniki powodowało niszczenie ruchomych mechanizmów instrumentu i zestawów piszczałek. Organy powoli zatracały swoje brzmienie. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym roku kanonik kielecki, proboszcz Dąbrowy ksiądz Stanisław Oszczewski, poddał organy gruntownemu remontowi. Wykonał go nieznany mistrz budowniczy. Kolejny remont został wykonany przez firmę Biernackiego z Piotrkowa Trybunalskiego w tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku. Podczas tego remontu instrument został odrestaurowany i dodatkowo rozbudowany. Otrzymał dodatkowe głosy basowe i klawiaturę nożną. Po rozbudowie kościoła w latach tysiąc dziewięćset ósmym do tysiąc dziewięćset jedenastego przez księdza Ryszarda Jasińskiego, przy wsparciu finansowym rodziny Scheiblerów i Horbstów organy rozebrano i przeniesiono na nowy chór nad wejściem głównym. Witraże we wszystkich oknach w kościele zamknięte łukiem. W apsydzie i bębnie okrągłe, przedstawiające różne postacie Matki Bożej. Tu Matka Boża Kodeńska, Matka Boża Licheńska, Matka Boża Ludźmierska i Matka Boża Piekarska. Kościół w swojej kopule ma ciekawą religijną polichromię figuralną w rokokowych medalionach z trzeciej ćwierci osiemnastego wieku.